Cała Trójca Święta, Ojciec, Syn i Duch, gospodaruje w nas nieustannie, budząc świadomość, iż Ojca mamy w niebie i przypominając, że Syn Boży czyni z nas Boże dzieci. Działanie Ojca i Syna dokonuje się w nas przez miłość Bożą, która rozpalana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego w nas mieszkającego. Kardynał Stefan Wyszyński, dziewiątego października, niedziela. Witamy Was, moi drodzy, wspólnie z wnuczką Hanią. Będziemy dzisiaj czytać słowo Alicji jakiej?
Lenczewskiej.
Lenczewskiej. Będziemy się z tym słowem dzielić i później na koniec Hania Was pozdrowi. A słowo na dzień dzisiejszy jest otóż to, to takie. Stacja dziewiąta Drogi Krzyżowej, trzeci upadek. Twoim trzecim upadkiem jest ciągle powtarzanie tych samych upadków i stres z tego powodu lub zobojętnienie. A trzeba, abyś dogłębnie poznała swoją słabość i niemożność pokonania jej bez mojej łaski. Trzeba, abyś nauczyła się cierpliwości wobec siebie, wobec samej siebie i z pokorą przyjmowała świadomość własnej nędzy. A także abyś nauczyła się cierpliwości wobec słabości Twych bliźnich i miłowania ich takimi, jacy są. Ukochać drugiego mimo jego nędzy można jedynie wtedy, gdy dogłębnie pozna się nędzę i bezsilność swoją. Nie załamuj się więc, lecz usilnie dąż do ciągłego powstawania i podnoszenia innych, wyczekując mojego miłosierdzia z nadzieją i pokojem w sercu. Największym upadkiem jest bowiem brak nadziei i woli powstania. Kropka. Bardzo serdecznie dziękujemy za wysłuchanie, życzymy miłej niedzieli i pozdrawiamy Was serdecznie. Przemek Marny Pyłek,
Hania i Hania, dziadka Przemka i babci Bogusi wnuczka.
wnuczka i z Panem Bogiem
Z Bogiem i z aniołkiem i z Elzą.
i miłej niedzieli. Pa!
Pa!